W tym odcinku poznacie sprawdzoną metodę, jak nauczyć się niemieckiego w 2026. Ja nazywam się Kamil Kaszubski, jestem poliglotą znającym 8 języków i w ciągu ostatnich 15 lat pomogłem tysiącom osób nauczyć się niemieckiego i innych języków szybko i skutecznie. Jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z niemieckim lub uczycie się już jakiś czas, jednak bez zadowalających efektów, ten odcinek jest dla Was. Jednocześnie, jeśli chcecie nauczyć się szybko niemieckiego, chciałbym serdecznie zaprosić Was na darmowe, pięciodniowe wyzwanie z lekcjami niemieckiego na żywo, które rozpocznie się 18 stycznia o godzinie 18. Podczas wyzwania poznacie podstawy niemieckiego, mnóstwo przydatnych zwrotów, a jeden z uczestników wygra 6 miesięcy nauki niemieckiego gratis. Może to będziesz ty. Żeby wziąć udział w wyzwaniu, zapisz się za darmo, klikając link, który zostawię Ci w opisie pod tym nagraniem. A my przechodzimy już do odcinka, czyli do żelaznej metody na to, jak nauczyć się niemieckiego. Chociaż dzisiaj mówię płynnie po niemiecku, kiedyś nie mogłem się tego języka nauczyć. Wydawał mi się on trudny. Kojarzyłem go tylko z tabelkami, z der, die, das i z listami słówek. Efekty, i to szybkie efekty w nauce niemieckiego, zacząłem mieć dopiero kiedy przestałem zakuwać tabelki i listy słówek, a zamiast tego zacząłem uczyć się całych przydatnych zdań po niemiecku. I to takich, których mogłem od razu użyć w rozmowie, jak na przykład w kawiarni mówiąc ich möchte einen Kaffee, chciałbym kawę, albo w sklepie wie viel kostet das, ile to kosztuje. Dzięki zapamiętywaniu całych zdań i zwrotów zaledwie w ciągu kilku miesięcy nauczyłem się niemieckiego na tyle dobrze, że byłem w stanie wyjechać do Niemiec, bez problemu się porozumieć i dostałem nawet dobrze płatną pracę z niemieckim. Kolejną rzeczą, która bardzo, ale to bardzo pomoże Wam w nauce niemieckiego, jest umiejętne i regularne osłuchiwanie się z tym językiem. Po latach niemieckiego w szkole miałem taki problem, że mimo że byłem w stanie nawet przeczytać i zrozumieć jakieś proste zdania, to nic nie rozumiałem, kiedy słyszałem niemiecki. Taki problem powstaje, gdy uczymy się języka z książek i podręczników, ale nie słuchamy go. Dlatego absolutnie kluczowe jest to, żebyście uczyli się tylko z materiałów, które zawierają nagrania audio zrobione przez Niemców. Książki i podręczniki bez audio bezwzględnie odpadają, bo z takich książek co najwyżej nauczycie się czytać po niemiecku, ale gdy Niemiec zacznie mówić, trudno będzie wam go zrozumieć. Żeby rozumieć język niemiecki ze słuchu, trzeba ćwiczyć rozumienie tego języka.
Na początek warto osłuchiwać się z nagraniami audio zdań i zwrotów, których się uczycie. Kolejnym ważnym elementem w nauce niemieckiego jest to, żebyście starali się ładnie wymawiać słowa. Bardziej niż na to, jak dane słowo jest zapisane, zwracajcie uwagę na to, jak wymawiają to słowo Niemcy, bo zapis i wymowa często w niemieckim się różnią. Na przykład, kiedy na końcu słowa w niemieckim jest R, to w standardowym niemieckim, w Hochdeutsch, zwłaszcza na północy, tego R się nie wymawia. Czyli na przykład piwo to nie Bier, tylko Bier, chociaż w pisowni istotnie R się tam zapisuje na końcu. Jeśli będziecie ładnie wymawiali słowa, a zarazem wiedzieli, jak słowa wymawiać poprawnie, będzie wam nie tylko łatwiej zrozumieć Niemców, ale też będzie łatwiej Niemcom zrozumieć was. I już ostatnią rzeczą, o której chciałem wam dzisiaj opowiedzieć, rzeczą absolutnie niezbędną do tego, żebyście przełamali blokadę i zaczęli mówić po niemiecku płynnie, swobodnie i bez stresu, jest aktywne ćwiczenie mówienia, bo nie da rady najpierw nauczyć się języka, a potem dopiero zacząć mówić. Mówić uczymy się poprzez mówienie. Dlatego kluczowe jest to, żebyście od samego początku aktywnie budowali zdania, mówili, komunikowali się, a nie tylko uczyli się pasywnie, czytając czy rozwiązując zadania gramatyczne. Podsumowując, jeżeli chcecie, żeby rok 2026 był rokiem, w którym wreszcie nauczycie się niemieckiego, po pierwsze zapamiętujcie całe przydatne zdania po niemiecku, po drugie systematycznie osłuchujcie się z tym językiem, po trzecie starajcie się ładnie wymawiać słowa i po czwarte aktywnie ćwiczcie mówienie. A jeśli chcecie w taki właśnie sposób szybko, konkretnie i za darmo wystartować z nauką niemieckiego w 2026, koniecznie dołączcie do naszego pięciodniowego wyzwania z niemieckim. W ciągu tych 5 dni podczas lekcji na żywo poznacie mnóstwo przydatnych na co dzień niemieckich zwrotów, zrozumiecie zasady wymowy i gramatykę, a dzięki fiszkom i nagraniom audio, które dostaniecie za darmo jako bonus do tego wyzwania, łatwo zapamiętacie nowe słownictwo i osłuchacie się z prawdziwym niemieckim. Link do zapisów znajdziecie w opisie pod tym nagraniem, a my widzimy się już w kolejną niedzielę na wyzwaniu. Do zobaczenia.